Cześć wszystkim, witajcie przed godziną osiemnastą. Postanowiłem zasiać pszenicę odmiana Elektra. Dlaczego wieczorem? Bo wilgoć wtedy jest utrzymywana bardziej w ziemi. Słońce, które jest, powoduje, że ta ziemia nie przesycha. Tutaj pokażę Wam worki, które trzy jeszcze później muszę wsypać. Odmiana Elektra, hodowla Strzelce. Tak to wygląda. Kwalifikat. Worki po dwadzieścia pięć kilogramów. Norma wysiewu to jest sto trzydzieści dwa kilogramy, więc to jest chyba około dwieście osiemdziesiąt ziaren na metr kwadratowy. I tu Wam pokażę, że jest posiane i wilgoć, która została utrzymana po kultywatorowaniu, to widać teraz, że ta ziemia tutaj jest wilgotna. No i wałami będzie to zawałowane, żeby po prostu tą wilgoć utrzy-, utrzymać. Obok mam posianą właśnie pszenicę hybrydową odmiana Himalaya. No i teraz jadę aż tam do łąki, żeby to zasiać. Pokażę Wam nasiona, bo nasiona są zaprawiane niestandardowo, w sensie, że kolor ich nie jest czerwony, tak jak większość zapraw, a nasiona są takiego koloru ciemno, jakby to powiedzieć, ciemno-niebieski, coś takiego, co widzicie na filmie, więc też taka ciekawostka. Jestem sam ciekawy, jak te nasiona będą wschodzić, jak to będą się wyróżniać na tle pszenicy tutaj hybrydowej, która jest obok zasiana, więc jestem ciekawy. Oczywiście warunki siewu też są inne, bo ja sieję po południu teraz to pole, a z rana siałem pole tamto, tą odmianę Himalaje, więc warunki są podobne, aczkolwiek rano, a wieczorem no zobaczymy, jak, jak, jak pszenica będzie wschodzić. No i jedyny plus tego, że właśnie teraz słońce zachodzi i ta ziemia teraz tak nie przesycha, więc to jest naprawdę plus tego. I jak wałami wieczorem to zawałuję. Jadę dalej siać pszenica Elektra. Na pewno dowiecie się, jak tutaj wschody będą przebiegać, bo jestem sam ciekawy, niby coś zapowiadałem trochę deszczu, więc mam nadzieję, że ta pszenica też raz, dwa wzejdzie po tygodniu, bo tak się łudzę, że no, ciepło teraz jest troszkę w tym tygodniu. Deszcz może, no zobaczymy jak to będzie, no tydzień, półtorej tygodnia to by nie było źle. To by było bardzo dobrze, jeśli chodzi o wschody. No zobaczymy, jak ta pszenica właśnie będzie wschodzić, jedna i druga. To się, to się dowiecie na pewno. No i też przede wszystkim troszkę o e, rzepaku, o rzepakach, które mamy, bo są zróżnicowane, bo wiadomo przez termin siewu, ale to w kolejnym materiale też poświęconym tym będzie. Jadę siać e, dalej pszenicę e, i do zobaczenia w kolejnym e, materiale. Trzymajcie się, do zobaczenia, cześć.